Oto jak zrobić eteryczny nóż na mapie Reckoning. Należy zacząć od zebrania obrazu w fabryce androidów przy skoku na górze, przy kolumnie, potem odłożyć go szybko koło biura dyrektora, potem zejść na respa tutaj koło portalu za lewymi drzwiami powinien być kolejny obraz, odłożyć go szybko ponownie koło biura dyrektora, potem idąc skrajnie na lewo od portalu w akceleratorze cząstek zebrać kolejny obraz i odłożyć go szybko ponownie koło biura dyrektora, użyć RCXD pod zapomnianym, wjechać tutaj praktycznie na koniec i zbić kryształ wybuchem z RCXD. I wtedy jakby tu się pojawi wiązka światła, która pójdzie do góry i pojawią się nowe kryształy do zbicia za pomocą broni. Jak ci się uda zbić te kryształy, to one powinny cały czas tutaj wisieć, ale być, powiedzmy, wygasłe. Potem użyj Mr. Pixa w biurze dyrektora. Tutaj on zrzuci obraz koło sejfu i potem powinieneś móc wejść w interakcję z sejfem i otworzy się portal. Będzie tutaj rozruba i musisz ją chwilę przetrwać, dopóki nie pojawi się biały ekran. Jak pojawi się biały ekran, będziesz mógł już odebrać nóż z sejfu. Będziesz miał go w EQ jako granat specjalny, działa podobnie jak Tomahawk z Blood of the Dead czy Mob of the Dead. Dzięki za uwagę i do kolejnego poradnika.